який нам привіз Киштов Савіцький, консул консуляту Республіка Польща в місті Луцьку, з яким ми вже співпрацюємо і багато різноманітних проєктів. Це ми впроваджуємо життя свого бою і в Тернополі і в інших містах. Сьогоднішня виставка називається Революція гідності, Україна, Революція Гідності. Всі ці події були не так давно, і емоції після того, як я подивився, я ці фотографії знову нахлинули, знов все стало живим, знову все пригадалося. І це говорить про те, що ця виставка потрібна. Тому що час іде. Революцію тільки почалися, зміни в Україні, я так рахую, і будуть продовжуватися, але ми не повинні забувати ні один день. Тим більше, отакий от початок, який був замішаний і на крові, і на великих емоціях, і на великому героїзмі, про що ми тут можемо подивитися. Ну але докладніше про авторів і про саму виступу прошу до слова пана Кристофа Савіцького. Все доплатно, на фотографії. Там є інформація, прошу собі взяти. Ja, wskazać, ja chcę podziękować naszym, naszym dru druzjam, z którymi, z którymi nie tylko jazz robimy, ale i wystawki i, i, i debaty budowano roboty. Niedawno w Radzie do wszystkich zaproszył na, na publiczne debaty taki projekt pojednania czy zkłaniając pamięć eee, młody ludy z Polski, z Ukrainy, z na konkretną a ludzi, którzy byli świadkami swit, tak? świadkami, świadkami, Świtkami ukraińcy na no, tych strasznych czasach, roku, e, rokach ratowały życia Polakom i Poliaki bo, ratowały życia Ukraińcom, tak? I to duża karna, duża karna, duża idea, bo, no, bo, my Poliaki, byli Ukraińcy jakoś coś nie umiemy, póki mnie nie do, do porozumienia, nie tylko Ukraińcy niż Sobojnie dozwierdono do, do porozumienia, ale u nas także ryzyny nudy i różny ryzyny Proszę To trzeba może wskazać, no, wystawka Madruje", tak? E, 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 Pierwsze wykrypja było w Stanie Sławowiąc, pamiętają? E, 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 i Frankisku. A Iwano Frankisku, nie Iwano Frankowską. Ale no, e, e, no, ja może wam powiedzieć, że bardzo e, że dużo studentów przyszło. Troszkę więcej ludzi było niż, niż tu u was. Oczywiście było zaproszenie do, do, do wielu ludzi, ale jakoś tak... może, A może oni pamiętają tylko Majdanie i nie, nie trzeba ich napominać. Tak. A, a czemu, czemu, my robimy tą yy, wystawę? Bo my sami w konsulstwie, a ma nie zabuwamy w tak, tak? Bo czy Polak, czy Ukraińcy nie mają znaczenia, ale to na szybko przywykają do winy. My, my Polakie, duże chary doznajemy, że szybko można przywyknąć do winy, faszyzmu, nazizmu, ludzie zabywają, zabywają swoją mistyną i no, takimi samymi jak wina. I to to co jest dla nas taka troszkę historyczna terapia i etyczna terapia. I, i, i jakż chłopcy z Polski zrobili taką wystawę, no to trzeba podzielić się ich opytą i tą wystawę